W branży farmaceutycznej e, pracownik, dobry pracownik to jest najcenniejszy kapitał. Branża farmaceutyczna charakteryzuje się tym, że wiedza, doświadczenie, znajomość procedur, znajomość przepisów są niezwykle istotne. Z tego względu od lat stawiamy na długotrwałe relacje z naszymi pracownikami, budujemy stabilność zatrudnienia, tak aby pracownicy byli z nami jak najdłużej i aby em, relacje z nami jakby były jak najlepsze. W tym roku zadaliśmy to pytanie naszym pracownikom. HASCO-LEK zatrudnia tysiąc osób, cała grupa Hasco to jest tysiąc pięćset pracowników. Mamy na naszym pokładzie przedstawicieli czterech pokoleń i co więcej, różne spółki z grupy Hasco, rozkład przedstawicieli pracowników należących do różnych pokoleń jest różny. Stąd też, aby jak najlepiej dostosować świadczenia pozapłacowe, postanowiliśmy ich samych zapytać o to, które z nich najbardziej są dla nich pożądane. Wyniki badania potwierdziły nam, że potrzebna jest różnorodność oferty skierowanej do pracowników, tak aby przedstawiciele różnych grup wiekowych mogli z tych pakietów najbardziej pożądanych korzystać. Jest to opieka medyczna, w firmie farmaceutycznej nie mogłoby być inaczej, abyśmy nie dbali o zdrowie naszych pracowników, ale mamy również system kafeteryjny, który umożliwia pracownikom wybór tych benefitów, które najbardziej są dla nich pożądane. Stawiamy też na integrację, wydarzenia firmowe, pikniki firmowe, wigilie pracownicze. To wszystko, co sprawia, że relacje między pracownikami są coraz lepsze. W moim odczuciu jak najbardziej. Kiedy przyszłam do pracy w Hasco-Lek osiem lat temu, to było pierwsze, co mnie uderzyło. Poczucie ogromnej odpowiedzialności właścicieli i zarządu za pracowników i ich rodziny. Wszystkie zmiany organizacyjne od lat są przez właścicieli przeprowadzane w taki sposób, aby nie ucierpiali na tym pracownicy, ich rodziny, ich dobrostan, ich stabilność zatrudnienia. Więc to jest niezmierna istotna wartość i ta wartość, która w codziennym zarządzaniu firmą jest u nas widoczna. Wiem też, że pracownicy bardzo to cenią i między innymi dzięki temu są z nami tak długo. Hasco-Lek od lat współpracuje z uczelniami wyższymi, z największymi uczelniami wyższymi na Dolnym Śląsku. Przede wszystkim jest to Uniwersytet Medyczny. Od lat e, nasz założyciel i właściciel firmy e, współtworzy Zakład Farmacji Przemysłowej. E, dzięki temu pokazujemy studentom farmacji, że farmacja to nie tylko praca w aptece, ale również przemysł farmaceutyczny. Praktycy z naszej firmy przygotowują studentów do pracy właśnie w przemyśle farmaceutycznym.
Oprócz tego mamy program stypendialny dla studentów Wydziału Chemii Uniwersytetu Wrocławskiego, tak aby motywować ich do prac badawczych i też aby te prace badawcze mogły być realizowane w naszej firmie. Wiemy, jak ważny jest, jak ważna jest współpraca między światem nauki i biznesu. Bez tego nie będziemy budować przewagi konkurencyjnej na rynku. Coraz więcej się o tym mówi. Wchodzą takie przepisy, które uświadamiają pracodawcom, jak ważna jest kwestia zarządzania pracownikami z troską o ich dobrostan. Mówimy tu o dyrektywie Work-Life Balance, ale też o obowiązku raportowania, który będzie obejmował coraz więcej firm, w Polsce około trzy i pół tysiąca. Stawia ona też ważne pytania w obszarze S, czyli społeczeństwa, a to w tym również w kwestiach pracowniczych. Jesteśmy w tej sytuacji, reprezentuję dużą, dużą organizację, dużego pracodawcę. Mamy grupę kapitałową, więc mamy wsparcie całego grona specjalistów i ekspertów w naszej organizacji. HASCO-LEK objęte będzie obowiązkiem raportowania w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym za rok dwa tysiące dwudziestym piątym. Natomiast wie, patrząc na to, jak duża ilość pracy nas czeka, zdecydowaliśmy się zacząć już teraz. Proszę sobie wyobrazić, e, powołaliśmy już zespół, e, którego mam przyjemność być koordynatorem i już teraz widzimy, jak wiele pracy nas czeka, aby się do tego raportowania dobrze przygotować. Zwróćmy uwagę, my jesteśmy dużą organizacją, jesteśmy dużym, dużą firmą, dużym pracodawcą. Mamy ekspertów na pokładzie, mamy pracowników, którzy są w stanie poświęcić swój czas i swoją wiedzę, aby firmy do raportowania i do tego obowiązku przygotować. A pomyślmy o mniejszych firmach, o firmach, gdzie te zasoby czasowe i ludzkie są mniejsze. Uważam, że jest to bardzo dla nich duże obciążenie.